Na pewno nie chcesz być traktowana przez tego faceta jak pralka czy inny sprzęt gospodarstwa domowego, prawda? W dzisiejszej historii czterdziestopięcioletnia kobieta, w młodości bita przez agresywnego ojca, dla równowagi weszła w związek z totalnie zimnym i pozbawionym emocji mężczyzną, który mimo że spłodził z nią dwójkę dzieci, to w sumie traktował ją właśnie jak kolejny mebel i żywą lalkę do spełniania sobie przyjemności. Nagrałem specjalny film o takich facetach, jak ich rozpoznać, który podlinkuję na ekranie końcowym. A tutaj dostaniesz nie tylko konkretny przykład autentycznej historii, która pokaże ci, jak to się odbywa, ale też, ale też parę bardzo konkretnych rad, co w takiej sytuacji możesz zrobić. Nie pozwól, aby tego typu gość zmarnował ci życie. Nawet jeżeli, tak jak autorka dzisiejszego maila, nazwijmy ją tutaj Haliną, pochodzisz z problematycznej rodziny i masz bardzo słabe poczucie własnej wartości, to pamiętaj, masz tylko jedno życie, ono jest bezcenne. Dlatego nie tylko opowiemy tą sytuację, ale potem, jak już powiedziałem, porozmawiamy o realistycznych możliwościach, co możesz zrobić, jeżeli jesteś w podobnej sytuacji jak autorka. Posłuchajmy najpierw, co Halina pisze o swoim związku. Cytuję. W sumie to nawet nie był związek, to była dziwna relacja, w której trzymało mnie tylko uzależnienie emocjonalne. Mój eks-partner był całkowicie odcięty emocjonalnie, zdystansowany, nie dbał o mnie i średnio o dzieci, był i jest zamknięty w sobie, nie umie i nie rozmawia o uczuciach, o emocjach, w zasadzie o niczym ze mną nie rozmawia. Na pytania odpowiadał tak lub nie, albo mówił, że mam mu dać spokój. Czułam się bardzo, ale to bardzo samotna, sama zajmowałem się dziećmi i domem, oprócz tego pracowałam na pół etatu, on pracował na cały etat, po pracy szedł naprawiać auta, który był jego pasją. Koniec cytatu. Dziwisz się, jak z takim człowiekiem można mieć nie tylko związek, gdzie mieszka się razem, ale do tego też spłodzić dwójkę dzieci? No, o ile sam fakt wejścia w taką relację, jak zaraz zobaczysz, poznając historię Haliny, no jest przynajmniej zrozumiały, to już sam fakt spłodzenia dzieci w tak, z takim w cudzysłowie partnerem jest bardzo poważnym błędem, przed którym należy ostrzec wiele kobiet. Posłuchaj dobrej rady Aleksa i niezależnie od tego, co ci mówi społeczeństwo, rodzina i znajomi, nigdy, przenigdy nie ryzykuj zajścia w ciążę z facetem, co do którego nie jesteś absolutnie pewna, że będzie nie tylko dobrym ojcem, ale też twoim długoterminowym partnerem życiowym. Jak nie wiesz, jak i co przy tym sprawdzić, to przestudiuj nasz praktyczny podręcznik Sukces w relacjach damsko-męskich, gdzie na ponad trzystu stronach znajdziesz prawie całą wiedzę, którą do tego potrzebujesz. W rodzinach no jakoś nikt nas tego nie uczył, więc zrób sobie przysługę i nadrób tę lukę, zanim będzie za późno.
I proszę, na pewno nie zakładaj, że jakoś to będzie, bo faktycznie jakoś to jest, ale nie ma to nic wspólnego ze szczęśliwym i spełnionym życiem. Ja zdaję sobie sprawę, że co prawda są takie kobiety, dla których samo posiadanie dzieci, w sumie wszystko jedno z kim, jest priorytetem numer jeden i facet potrzebnym jest tylko jako dawca nasienia. Ale jak zobaczysz, Halinie chodziło o coś znacznie więcej. Ale zanim do tego dojdziemy, zobaczmy jeszcze, jak wyglądało u niej tak zwane życie małżeńskie. Cytuję z jej maila. Do domu wracał jak do hotelu, zjeść, umyć się i przespać. Co do finansów, to płacił tylko połowę na rachunki i kupował pieluchy i mleko dzieciom. Reszta należała do mnie, czyli duża większość. Druga połowa rachunków, jedzenie, środki czystości, ubrania, buty i akcesoria dla dzieci. Musiałam korzystać z oszczędności, które zgromadziłam, zanim go poznałam. Koniec cytatu. Czyli gość, pracując na pełny etat, dopuszczał do tego, że Halina oprócz prowadzenia domu i pracy na pół etatu łatała jeszcze dziury finansowe budżetu domowego z własnych wcześniejszych oszczędności. Jak masz taką sytuację i nie jest to rezultat przejściowej, powtarzam i podkreślam, przejściowej sytuacji u faceta, no takie jak na przykład utrata pracy, to natychmiast poważnie rozmawiasz na ten temat z tym człowiekiem. Jeśli nie da to rezultatu, to ewakuujesz się z takiego związku. Pamiętaj tylko, że masz po tej rozmowie patrzeć na rezultaty tejże rozmowy, a nie obietnicę tego gościa. Wracając do Haliny, udział partnera w życiu rodzinnym był minimalny, a całość zakończyła się naprawdę źle. Cytuję. Niestety również nie chciał brać udziału w życiu rodzinnym, chciał żyć obok swoim życiem jako współlokator i przychodzić tylko na seks w nocy. Nie mogę tego inaczej określić. Późnymi wieczorami, kiedy wracał do domu, pisał na czacie albo z kolegami, albo z innymi kobietami. Przyłapałam go wiele razy. Kiedy nasze dzieci skończyły dwa i sześć lat, wyprowadził się do innej kobiety. Koniec cytatu. Tutaj masz jeszcze parę praktycznych uwag na przyszłość. Generalnie ludzie nie zmieniają drastycznie swoich długo ukształtowanych nawyków i sposobu życia tylko dlatego, żeby to było lepiej dla partnera. Dlatego jak kogoś poznajesz, to zawsze patrz na to, jaki jak ten potencjalny partner żyje, czym się zajmuje i jakie są jego faktyczne priorytety. Jeśli ten człowiek spędza znaczną część czasu w internecie, a nie z tobą, to możesz śmiało założyć, że tak będzie dalej, a nawet skończy się to może dokładnie tak jak u Haliny. Podkreślam to, bo niestety wielu ludzi, szczególnie facetów, spędza mnóstwo czasu w wirtualnym świecie gier komputerowych, no i portali randkowych. Jeśli taką osobę spotkasz, to nie łudź się, że to się zmieni, jeżeli wejdziesz z nią w poważny związek. Poznałem w życiu sporo osób, które bardzo przejechały się na takim właśnie optymistycznym założeniu.
Lepiej do nich nie dołączaj, a jak już jesteś, to ewakuuj się możliwie jak najszybciej, no bo inaczej spotkają cię takie przeżycia jak Halinę. Cytuję z jej maila. Bardzo ciężko to zniosłam, płakałam całymi dniami, czułam się, jakby kawałek mnie wyrwano mi ze środka. Wiem, że to było uzależnienie emocjonalne, a nie miłość, ale wtedy myślałam, że to jest miłość. Koniec cytatu. Tego rodzaju przeżycia i zawody zdarzają się wielu z nas. Ja też tak kiedyś miałem, ale najlepiej, jeśli wydarzyłoby się to w młodości, bez wspólnych dzieci i bez innych trudnych do rozwiązania powiązań. Im później, tym zazwyczaj ból i komplikacje są poważniejsze. Dlatego jest to ważne, żeby niezależnie od, od burzy hormonów i chcicy działać choć trochę jak myślący człowiek i nigdy nie pomylić swojego idealnego wyobrażenia potencjalnego partnera z rzeczywistością, którą masz przed oczami. I co najmniej unikać takich faktów, które konsekwencje będą trudne albo niemożliwe do odkręcenia. Tak jak to niestety wydarzyło się u Haliny. Cały plus w jej sytuacji to fakt, że najwyraźniej skłoniło ją to do samorefleksji i pracy nad sobą. Zacznijmy od tej pierwszej, bo jest kilka spraw do omówienia. Cytuję z jej maila. Wiem też, że związałam się z takim mężczyzną, ponieważ pochodzę z toksycznej rodziny. Mój ojciec znęcał się nade mną fizycznie i psychicznie za pozwoleniem matki. Wyprowadzając się z toksycznego domu, miałam zerowe poczucie własnej wartości. Koniec cytatu. To jest niestety częsty przypadek. Ja sam miałem wątpliwą przyjemność wyrastać w podobnym domu. Jeżeli oglądasz ten film jako młoda osoba, to postaraj się jak najszybciej z tego domu wynieść. Nie w objęcia kogokolwiek, ale wystartuj samodzielne życie i odizoluj się od tej toksycznej rodziny. A niezależnie od twojego wieku, wszystko jedno, co ci będą wmawiać ludzie o świętej instytucji rodziny, czy też szacunkowi należnemu rodzicom, dla rodziców, niezależnie od ich postępowania wobec ciebie, to miej na ten temat lepiej swoje własne zdanie. W normalnych rodzinach należy być rodzicom wdzięczny, bo utrzymanie i wychowanie dzieci to jest zazwyczaj ogromny wysiłek. Ale tych toksycznych trzeba trzymać jak najdalej. I jak najdalej trzymać i jeszcze się zabezpieczyć przed roszczeniami, jeżeli w rezultacie na przykład ich alkoholizmu lub bezmyślności na starość będą chcieli żądać od ciebie alimentów. Tu się trzeba też zabezpieczyć. No, ale to jest temat na zupełnie inny film. W każdym razie, jeżeli ktoś pochodzi z takiego domu, to dobry terapeuta może być koniecznym rozwiązaniem. Ja w moim przypadku poradziłem sobie sam we własnym zakresie, ale zaliczyłem też sporą liczbę niepotrzebnych błędów. Dlatego musisz to rozważyć we własnym zakresie. Wracając do samoanalizy Haliny, to ona bardzo trafnie opisuje sytuację, w której się znalazła. Cytuję. Cały czas wiązałam się z mężczyznami, którzy mnie zdradzali i wykorzystywali. Byli wśród nich psychopaci i oszuści. Za wszelką cenę chciałam związać się z mężczyzną, który jest spokojny i opanowany, ponieważ mój ojciec jest agresywny i sadystyczny, cały czas był nabuzowany jak tykająca bomba, wyładowywał swoje napięcia na rodzinie, ale głównie na mnie.
Mój toksyczny eks wydawał się przeciwieństwem, był niezwykle spokojny i opanowany, nie podnosił nawet głosu. Byłam zachwycona, czułam się bezpieczna i zaakceptowana taka, jaka jestem. Koniec cytatu. Właśnie dlatego ważna jest umiejętność właściwego oceniania kandydata na partnera, a nie poszukiwania odwrotności toksycznego rodzica, co się niestety bardzo często zdarza. Przyjrzyj się, czy przypadkiem tego nie robisz. Oczywiście, jak się nie zna innych ludzi, to trudno mieć do tego odpowiednią wiedzę, jak budować takie relacje. Właśnie dlatego napisaliśmy Sukces w relacjach damsko-męskich. Tak czy inaczej, wychodząc z takiego domu, toksycznego domu, warto zamiast poszukiwania tego idealnego partnera przez pewien czas budować różne nieerotyczne relacje z różnymi ludźmi obojga płci. To da ci pewien przegląd, jak w ogóle ludzie żyją na tym świecie. A to już jest całkiem niezły pierwszy krok. Jak się tego nauczyć? No to znowu napisałem cały podręcznik Sukces w relacjach międzyludzkich, ale już nie będę o nim mówił, bo znowu ktoś napisze, że to autopromocja. Dlatego wróćmy do refleksji Haliny, bo może ci się to przydać. Cytuję. Znalazłam odpowiedź na pytanie, dlaczego tak długo nie potrafiłam odejść od tego człowieka, bo chociażby potraktował mnie bardzo źle, to nigdy aż tak źle, jak traktował mnie mój ojciec i w ogóle rodzina. To był jedyny facet, który w cudzysłowie pokocha mnie taka, jaka jestem. Zaakceptował w pełni, nie wyzywał, nie krytykował, nie chciał zmieniać. Koniec cytatu. No tak. Jeżeli na co dzień w rodzinie, z której pochodzisz, doświadczyłaś takiego traktowania jak Halina, to przez kontrast nawet zwykła obojętność albo impotencja emocjonalna będzie cię wydawała czymś wspaniałym. Uświadom sobie to koniecznie, zanim zaczniesz wchodzić w związki z innymi ludźmi. No ja wiem, że to nie jest takie łatwe, ale jeżeli w rezultacie tego filmu choć jedna kobieta uniknie losu Haliny, to warto było go nagrywać. Jak już o uchronieniu mówimy, to proszę, polecaj te materiały innym dobrym i wartościowym ludziom. Może w ten sposób uchronimy kogoś jeszcze przed bolesnymi doświadczeniami i mnóstwem zmarnowanego czasu. Uchronimy na przykład przed takimi rezultatami jak u Haliny, cytuję. Niestety z czasem okazało się, że człowiek ten jest bardzo dysfunkcyjny, pozbawiony empatii, odczuwania uczuć wyższych, pozbawiony refleksji nad własnym postępowaniem, nie umiejący wyciągnąć wniosków z błędów, powtarzający swoje toksyczne i nieodpowiedzialne zachowania w kółko jak chomik biegający w klatce. Był też bardzo egoistyczny, myślał tylko o sobie i swoich potrzebach, w ogóle nie dostrzegał mnie i dzieci. Wszystkie wieczory, niedziele spędzałam z dziećmi albo wychodziłam do znajomych, zabierając ze sobą dzieci. Praktycznie nie było go w naszym życiu, moim i dzieci. Nie wiem dlaczego tak bardzo silnie czułam się związana z nim emocjonalnie i wydawało mi się, że bez niego sobie nie poradzę. Koniec cytatu.
Warto wiedzieć, że tacy upośledzeni emocjonalnie faceci faktycznie się zdarzają i może nawet jest jakieś wytłumaczenie ich podejścia i zachowania w historii ich życia, czy w ich życiu rodzinnym. Ale cokolwiek by tam nie było, to nie jest to twoim zadaniem, aby być prywatnym terapeutą takiego człowieka, ani co gorsza workiem treningowym do wyładowywania jego frustracji, co niestety dość często się zdarza. W tym konkretnym przypadku gość paradoksalnie wyświadczył Halinie przysługę, bo zaczęła ona wreszcie patrzeć na siebie i na swoje życie. Cytuję. Zaczęłam autoterapię, czytać książki, edukować się w temacie toksycznych związków. Cały czas pracuję nad podniesieniem własnej wartości, ale to nie jest łatwe. Te trzy lata, które jestem sama, dały mi jaśniejszy obraz na to, kim jestem i dlaczego przyciągam właśnie takich mężczyzn i ludzi do swojego życia. Rozwój osobisty sprawił, że zaczęłam bardziej optymistycznie patrzeć w przyszłości. Koniec cytatu. Czyli Halina zaczęła robić to, co w idealnym przypadku powinno mieć miejsce co najmniej dwadzieścia lat wcześniej. Ale jak się mówi, wtedy to był najlepszy moment, aby to zrobić, a drugi najlepszy moment jest właśnie teraz. Halina na szczęście nie zrezygnowała z pragnienia o prawdziwym związku, cytuję z jej maila. Bardzo chciałabym poznać wartościowego mężczyznę, który pokocha mnie i moje dzieci, z którym stworzę wspaniały, cudowny związek oparty na wzajemnym szacunku, miłości i poszanowaniu potrzeb drugiej osoby. Koniec cytatu. No to jest piękne, ale niestety po poprzednim związku pozostały różne wyzwania, których Halina jest w pełni świadoma, jak na przykład, cytuję teraz jej maila, nie wiem jednak, gdzie mogę znaleźć takiego mężczyznę i czego mogę od niego oczekiwać względem dzieci. Na pewno chciałabym, aby zaakceptował je i traktował z szacunkiem i serdecznością. Koniec cytatu. Teraz, przy całej mojej sympatii do Haliny, muszę użyć kubła z zimną wodą. Szanse na znalezienie takiego mężczyzny do tak zwanego normalnego związku, kiedy dwoje ludzi mieszka razem i dzieli swoje życie, są w aktualnej sytuacji Haliny naprawdę bardzo niewielkie. Nie są one zerowe, co podkreślam, ale na tym etapie życia, mając czterdzieści pięć lat i dwójkę stosunkowo małych dzieci, nawet bez psychicznego bagażu z poprzedniej relacji, byłyby one bardzo małe. A Halina sama zdaje sobie z tego sprawę, z tego bagażu, który niesie, cytuję. Nie mam też w ogóle doświadczeń w związku z normalnymi ludźmi, zdrowymi emocjonalnie, intelektualnie. Nie mam doświadczenia zdrowej komunikacji. Boję się, że teraz to ja będę ta toksyczna, jako że już wspomniałam, że stałam się bardzo nerwową osobą, triggeruje mnie pewne, triggerują mnie pewne zachowania mężczyzn, na przykład ignorowanie tego, co mówię, ignorowanie mojej osoby, bezmyślność, brak logiki w działaniu.
Wiem, że są to zachowania, których nie należy tolerować, ale ja zbyt pochopnie odbieram inne zachowania jako właśnie te, które wymieniłam. Koniec cytatu. No cóż, dobrze, że Halina zdaje sobie sprawę z tego, że może mieć obciążenia z poprzedniego związku, bo to znacznie ułatwia rozpoczęcie działania, choć i tak będzie przed nią długa droga. No bo mamy teraz całą serię wyzwań dość typowych u kobiet, które w młodości weszły w jakiś nieudany albo wręcz toksyczny związek, trwały tam niepotrzebnie dość długo i dopiero stosunkowo późno, w wieku średnim, muszą praktycznie od nowa nauczyć się nie tylko budowania zdrowej relacji z mężczyzną, ale wręcz komunikowania z innymi ludźmi w ogóle. A często w ogóle całe życie muszą zaczynać od nowa. Ja może napiszę kiedyś o tym całą książkę, ale na początek, jeżeli masz podobną sytuację jak ona, jak Halina, to mam dla ciebie następujące rady związane właśnie z relacjami. Rada pierwsza. No, nie staraj się wejść w nowy związek z mężczyzną, w którym będziesz pokładać poważne nadzieje na przyszłość lub co gorsza, zamieszkasz z nim pod jednym dachem. Mając dwójkę małych dzieci, poważne umiejętności w braku komunikowania z ludźmi w ogóle, a w normalnym, zdrowym związku już w szczególności, to masz bardzo wysokie ryzyko, że na takim etapie trafisz na kogoś, kto będzie chciał to wykorzystać, a nie kogoś, kto będzie prawdziwym partnerem dla ciebie. Ja mam mnóstwo takich maili od was i naprawdę nie dokładaj twojej historii do tego zbioru. Alternatywy do tego podam ci za chwilę, ale najpierw rada numer dwa. Rada numer dwa. Staraj się poznawać jak najwięcej różnych ludzi obojga płci, budując bardzo różne znajomości, na razie na płaszczyźnie czysto towarzysko-koleżeńskiej. Co prawda z mojej książki Sukces w relacjach międzyludzkich możesz nauczyć się wielu podstawowych, no i nie zawsze oczywistych umiejętności budowania takich normalnych relacji z innymi ludźmi. Tam są nawet praktyczne ćwiczenia, które warto zrobić. Ale w którymś momencie no, musisz wskoczyć do tego basenu praktycznych relacji w rzeczywistym życiu. Jak to zrobisz, tak jak przed chwilą powiedziałem, no to szanse powodzenia są największe, a ryzyko najmniejsze. Rada numer trzy. Jeżeli cię na to stać, to poszukaj naprawdę dobrego terapeuty. Takiego terapeuty, z którym przerobisz możliwe traumy, których prawdopodobnie nabawiłaś się w czasie takiego toksycznego związku. Pamiętaj, dobry terapeuta to nie taki, przy którym się będziesz dobrze czuła, ale nic się nie zmieni, ale taki, który będzie ci mówił prosto z mostu, jak jest. Przynajmniej tak wprost, jak ja mówię w moich filmach. Przecież ty nie chcesz, żeby cię ktoś głaskał po głowie, tylko chcesz sobie poradzić ze swoimi wyzwaniami, prawda? To ma być poradzenie sobie z wyzwaniami, a nie znieczulenie. A jak się nie stać na terapeutę, no to możesz spróbować to przerobić sama metodą małych kroków. Ale tu już musiałbym dokładnie wiedzieć, jaką, jak te problemy u ciebie dokładnie wyglądają, aby ci doradzić, co zrobić.
Radę czwartą zastosuj, jak będziesz miała za sobą to, co powiedziałem przed chwilą. Ja wiem, że ona jest trochę kontrowersyjna, ale zacznij znowu randkować z mężczyznami. Najlepiej takimi, których masz okazję poznać w realnym życiu, a nie w internecie. Nagrałem na kanale całą serię filmów, jak się za to zabrać. Obejrzyj sobie to jako program minimum. A najlepiej przestudiuj faktycznie nasz praktyczny podręcznik Sukces w relacjach damsko-męskich, bo tam na ponad trzystu stronach znajdziesz większość potrzebnej wiedzy. A na początek, randkując znowu też, nie staraj się poznać tego jedynego faceta, ale spotykaj się z kilkoma facetami mniej więcej w tym samym okresie. To nie tylko da ci pewną skalę porównawczą, której ci brakuje, ale zapobiegnie też przedwczesnemu skoncentrowaniu się na jednym, tylko dlatego, że akurat on się tobą zainteresował. Pamiętaj, no, z całym szacunkiem, mimo swego wieku masz w tym zakresie niewielkie doświadczenie i lepiej je zdobądź. To też zresztą podniesie twoje poczucie własnej wartości, a to jest potem znowu podstawa dobrego partnerskiego związku. Oczywiście jeszcze kolejna rada do tego, stosując tę radę, nie chwal się tym specjalnie przed nikim, ale możesz śmiało stosować. Jak w ramach stosowania tej rady numer cztery trafisz na względnie normalnego mężczyznę, z którym będzie ci dobrze, no to wtedy jest znowu czas na relację na wyłączność. Dopiero wtedy. Znowu bardziej prawdopodobna będzie wyłączność relacji typu przyjaciele z benefitami, czyli bez próby całkowitego połączenia życia twojego i tego faceta, bo to ostatnio znowu, to ostatnie znowu bardzo podnosi poprzeczkę. Za to pozwoli ci to na przeżycie sporego kawałka twego życia nie tylko jako matka, ale też jako kobieta. I z tego nie rezygnuj, bo prędzej czy później dzieci wyfruną ci z domu, a ty będziesz skonfrontowana z życiem bez nich, a straconego czasu nic ci nie odda. Pamiętaj, też żyj jako kobieta. Poza tym, jeżeli masz córki, to jako spełniona i pewna siebie kobieta będziesz dla nich lepszą matką i wzorcem naśladowania. Trzeba tylko umieć trafić oczywiście na właściwego mężczyznę, dlatego odradzam robienie tego od razu tu i teraz, bo do tego potrzeba doświadczenia, którego w tej chwili jeszcze nie masz. I jeszcze jedna sprawa. Zarówno Halina, jak i ty nie powinnyście sobie robić wyrzutów, jeżeli przeszkadzają wam takie zachowania mężczyzn, jak na przykład ignorowanie tego, co mówisz, ignorowanie twojej osoby, bezmyślność czy brak logiki w działaniu. Takie rzeczy, no niestety, są dość powszechne w polskim społeczeństwie i to nie ma się co bawić. Trzeba po prostu zdyskwalifikować ludzi, którzy je przejawiają, niezależnie od płci, no chyba że chodzi o coś totalnie powierzchownego. Halinie dziękuję za zgodę na anonimowe wykorzystanie tej historii i życzę jej powodzenia w dalszym życiu. Jeszcze jest dużo przed tobą. A ciebie proszę, polecaj dalej ten i inne filmy, które uświadamiają kobiety, bo tak naprawdę za dużo wokół nas jest cierpienia i niepotrzebnie zmarnowanych lat życia. Spróbujmy razem chociaż trochę to zmienić. Jeśli masz własną historię, którą chcesz, abym anonimowo mówił, to napisz do mnie, adres masz poniżej.
Obejrzyj zaraz jeszcze ten film, po którym będziesz mogła bardzo łatwo stwierdzić, czy facet cię kocha, czy też traktuje przedmiotowo. A jak chcesz być informowana o spotkaniach na żywo, live'ach, innych ciekawych rzeczach, to zapisz się na mój newsletter. Powodzenia w życiu, do zobaczenia.